11 lipiec 2023. Kończy się czas czasów. Dzisiaj święto świętego Benedykta. Dzisiaj rocznica urodzin Maksymiliana Emanuela. Było to 1662 rok. Urodził się w Monachium. Twoje święto, święty Benedykcie. Na jego cześć ślubem z Altötting jego rodzice wybudowali kościół Teatynów, gdzie jest pochowany. Gdzie jest pochowana również jego żona, nasza Teresa Kunegunda Sobieska, regentka całej Bawarii. Co roku na 11 lipca rodzina pielgrzymowała do Altötting. 330 lat potem w Warszawie powstał rząd Suchockiej. Było to 1992 rok, kiedy ich JP2 rozbił wszystkie struktury kościelne powstałe w lipcu 1243 roku. Dlatego też rok 1943, kiedy Hamburg był bombardowany akcją Gomora, w Rzymie rzucono bomby 19 lipca na Rzym, tam gdzie urodził się święty papież Benedykt V. Akcja Gomora rzekł tutaj, gdzie umarł. Było to 4 lipca 965 roku. 1000 lat potem w Częstochowie zmarł biskup Czajka, dzięki któremu wyświęcono ostatnich 80 kapłanów seminarium duchownego, który zawierzył Niepokalanemu Sercu Maryi 2 lutego 1943 roku na Wawelu, Niepokalanemu Sercu Maryi, tam gdzie 2 lutego w 1676 roku była koronowana w łonie matki Teresa Kunegunda Sobieska, która była regentką całej Bawarii. Realizacja planów to było również Dachau. Dachau, gdzie byłam wielokrotnie od 7 lutego 2006 roku.
Ostatni raz byłam 28 kwietnia w 2019 roku. Byłam świadkiem profanacji Eucharystii w Karmelu Krwi Chrystusa, założonym 28 kwietnia w 1963 roku przez biskupa Neuhäuslera. Dzisiaj, 11 lipca, mamy rocznicę, kiedy został osadzony w obozie Dachau. Urodził się przy Dachau. Tego dnia, 11 lipca w 1941 roku, alianci bombardowali Münster, tego dnia bombardowali Aachen. Tam, gdzie rozdzielają nagrodę Karola Wielkiego, który założył pierwszy kościół w Hamburgu w 808 roku. Ostatnia nagroda Karola Wielkiego otrzymała Ukraina. Wybrano datę 14 maja 2023. 14 maja w 1947 roku, w 1948 roku w obozie koncentracyjnym Dachau umieszczono 2,5 tysiąca kobiet i dzieci w osiedlu mieszkaniowym. Wywalczył dla nich osiedle mieszkaniowe 4 lipca 1950 roku ksiądz więzień Dachau, ksiądz Roth. Tego samego roku, 29 października w 50 roku, biskup Neuhäusler, więzień Dachau, wyświęcił na diakona we Freising B16, tak zwanego papieża, następcę Benedykta XVI, który był tu w Hamburgu, który zmarł tu w Hamburgu na wygnaniu. Jesteśmy w kaplicy, gdzie byli tylu świętych. Kaplica ma być zniszczona wedle ich projektu. Pozwolili też tutaj modlić się Arabom. Thyssen, arcybiskup, który przyszedł w 2003 roku, był tutaj teraz, 20 czerwca. To on 18 czerwca w 2012 roku otwierał Kościół 19 religii. Otrzymali również wszyscy 68 biskupów otrzymało ode mnie 4 marca 2009 roku w hotelu Elysée o 12 w południe, co znaczy Niedziela Bożego Miłosierdzia.
Nie odpowiedział żaden, bo to już oni byli zorganizowani do tego nowego kościoła. 20 lipca 2002 roku otrzymałam o 12 w południe połączenie z rabinem Gądeckim. Nic nie wspomniał o kardynale Ledochowskim w stulecie jego śmierci. Powiedział, że zapomniał. Następnego dnia w tej kaplicy obchodziliśmy 21 lipca w 2002 roku 30. rocznicę ślubu. A Faustyna powiedziała, że będę na 9. rocznicę ślubu. Byłam, tylko że nie zastałam męża na 9. rocznicę. A tutaj mieliśmy wspólnotę. Prowadził ten nabożeństwo ksiądz Olczyk, niezwykły kapłan z Częstochowy, który zmarł na raka. Niezwykły był, wierny Bogu. Matko Boża, patronko wszystkich. Teraz 13 lipca będą urodziny naszego księdza Olczyka. Będą urodziny błogosławionego Markiewicza, jak również rocznica ślubu rodziców świętej Tereski. Ludwik Martin poznał mnie z arcybiskupem Majdańskim 29 lipca w 2005 roku. Była to 333. rocznica śmierci świętego Ludwika Martin, a nasz biskup obchodził tę uroczystość razem 111 kapłanów z Dachau było. Sprowadził ich do Paryża ksiądz Palotyn Cegiełka Franciszek, którego wysłano do Ameryki. Niezwykły kapłan, cudownie uzdrowiony za przyczyną świętej Faustyny. Spotkał dwa razy biskupa Kozala, który nie wiedział, że biskup Kozal nie jest biskupem. Biskup Kozal, 20. jego kościół poświęcono 17 czerwca, teraz w Bydgoszczy, 20, ale to nie jest ten kościół. To jest kościół Władców Świata ze świętym JP2 i z Wyszyńskim, kuzynem największego przestępcy świata, Wyszyńskiego, organizatora likwidacji kapłanów. Jezu, ufam Tobie. Duchu Święty, przyjdź Duchu Święty.
Dziękujemy Ci, Panie Boże, za wszystkie dary.
Módlmy się. Boże, któryś pouczył serca wiernych światłem Ducha Świętego, daj nam w tymże duchu poznać, co jest prawe i pociechą Jego zawsze się radować. Przez Chrystusa Pana naszego.